Na wstępie chciałbym Wam szybko przypomnieć, że jutro, czyli w piątek dwudziestego piątego marca, tak jak zapowiadałem to na poprzednim streamie, odbędzie się taki mój urodzinowy livestream. Na nim chciałbym zaprezentować Wam właśnie, jak wygląda gra Loża Szyderców, którą ostatnio widzieliście na kanale, więc zapraszam wszystkich już jutro około godziny dziewiętnastej, dwudziestej. Troszkę więcej informacji będzie na fanpage'u, na platformę Hitbox. A teraz przechodzimy do recenzji. Kostka Ghost Cube od firmy Fangkun niedawno pojawiła się na rynku i jest bardzo, bardzo miłym zaskoczeniem, ponieważ Ghost Cube jako modyfikacja jest już znany od dawna, ale niestety nie było żadnego masowo produkowanego. Potem pojawiły się te produkowane masowo, ale były bardzo drogie, aż tu przyszedł nam Fangkun ze swoimi kostkami. No i nie ma co zarzucić tej kostce. Powiem Wam tak, kostka porusza się naprawdę świetnie, ale za, zanim o tym może opowiem o samej kostce. Jak widzicie, teraz jest w stanie pomieszanym. Jeśli chcecie zobaczyć, jak wygląda ułożona, możecie sobie sprawdzić unboxing tej kostki i jeszcze pozostałych właśnie od Lightake. Kostka jest naprawdę fajną modyfikacją, wprowadza troszkę takie świeże spojrzenie na motyw modyfikacji trzy na trzy, gdyż normalnie kostką nie możemy poruszać ze standardowej, że tak powiem, ułożonej pozycji w każdym kierunku, tylko trzeba jedną z warstw przekręcić, co już troszkę utrudnia. Dodatkowo kształty są na tyle abstrakcyjne, że prawie każdy element jest tu różny, co świetnie wpływa na poziom trudności. No, modyfikacje trzy na trzy mają to do siebie, że niestety te elementy, krawędzie, narożniki często się powtarzają i o ile mają jakieś dziwne kształty, to każda krawędź jest na przykład tego samego kształtu, innego, ale innego od standardowej krawędzi w kostce trzy na trzy, ale nadal są to te same kształty i łatwo rozróżnić krawędzie. Tu jest trochę gorzej, bo rzeczywiście nawet drobiazgami, ale każda krawędź czy narożnik potrafią się od siebie różnić, co fajnie wpływa na poziom trudności. Nie mogę powiedzieć, że jest to kostka strasznie ciężka, ale problematyczne jest w niej to, że nie można się jej nauczyć na pamięć. O ile ze zwykłymi modyfikacjami większość osób ma problem za pierwszym, drugim razem, a potem już wszystko idzie z górki, bo pamiętają, co jest czym, co gdzie wstawić. No tutaj nie jest tak łatwo. Dla mnie jest to bardzo duży plus, bo zawsze jak do tej kostki przysiadam, żeby ją ułożyć, to praktycznie zawsze ten poziom trudności jest mniej więcej taki sam. Nie robi się ona z czasem łatwiejsza, więc jest to na pewno ciekawa modyfikacja, która raczej nie powinna Wam się znudzić. Co do poruszania się kostki, jak już mówiłem, jest to kostka od Fangkun. Ja nie zaglądałem do środka, raczej ostatnio staram się nie rozbierać tych kostek, które nie są oficjalnie na zawodach czy poza trójkami. Zrobię to teraz pierwszy raz. No i jak widzicie, budowa jest mocno standardowa, ale kostka mimo wszystko porusza się świetnie.
Nie wgłęb-, nie zagłębiam się, jeśli chodzi o to, jak budują te kostki. No, ważne, żeby kostka fajnie się poruszała, a tej kostce nie można nic zarzucić, bo porusza się po prostu wybornie. Jest dużo tańsza od poprzednich Ghost Cube'ów, które wychodziły, a myślę, że porusza się tak samo dobrze, może nawet lepiej. Razem z tym Ghost Cube'em przyszły naklejki. Na unboxingu oczywiście kostka nie była oklejona. Teraz, jak widzicie, wszystkie naklejki umieściłem na kostce, ręcznie wszystko naklejałem bez żadnej folii. Wydaje mi się, że jest ok. I bałem się troszkę, że te naklejki małe będą nam się zdzierały, że będą gdzieś uciekały, ale jak widzicie, wszystkie naklejki trzymają się swoich miejsc. Troszkę zdarzają się zadziory. Niektóre naklejki, że tak powiem, są za duże, tak jak na przykład ta naklejka tutaj była o no, milimetr za duża, więc no, tu już wystawała poza krawędź, dlatego robi nam się lekki zadzior. Ale mimo wszystko naklejki nie odpadają, trzymają się na swoich miejscach i pomimo tych małych, paru małych błędów jest wszystko ok. To zawsze można nożykiem uciąć, żeby wróciły, powiedzmy, żeby miały odpowiednie wymiary, żeby nam nic nie wystawało, nic się nie strzępiło i tak dalej. Ja kostkę bardzo polecam wszystkim tym, którzy lubią bawić się modyfikacjami. Jest to na pewno coś, co będzie wyglądało fenomenalnie na półce, bo jak widzicie, kształty są tutaj mocno abstrakcyjne, więc będzie wyglądała świetnie zarówno jak będzie nieułożona. Jak będzie ułożona, wiele osób będzie pewnie miało problem w ogóle, żeby ją pomieszać, co jest też fajnym motywem, fajnym motywem, szczególnie gdy ktoś wchodzi i taki pewny siebie, że o, zaraz ci pomieszam, to nie ułożysz, bierze kostkę w ręce i nawet pomieszać nie umie, nie potrafi, więc <laughs> to jest coś fajnego. Dlatego ja gorąco polecam wszystkich, wszystkim miłośnikom modyfikacji yy, kostki trzy na trzy, żeby troszkę zobaczyć sobie takiego świeżego spojrzenia na, ten, na tą grupę kostek, bo na pewno dostarczy Wam no, fajnego wyzwania i długoterminowego, bo, bo tak jak mówiłem, po pierwszym ułożeniu kostka wcale nie robi się łatwiejsza, może odrobinę, ale nadal będziecie się nieźle głowili, żeby po prostu ją ułożyć. Ja za każdym razem spędzam dość sporo czasu, żeby ją ułożyć, ale ostatecznie zawsze się udaje. Oczywiście, jeśli chcecie znaleźć sobie właśnie taką kostkę, możecie też szukać w innych kolorach, bo są niebieskie, białe i różne, różne inne kolory. To wejdźcie sobie na stronę lightake kropka com, tam możecie zamówić sobie właśnie takiego Ghost Cube'a. Jest też wiele innych kostek, często taniej niż w Polsce, dlatego nie ma co się bać zamawiać z Chin. Warto czasem z kolegami czy z koleżankami dogadać się, zamówić, zrobić troszkę większe zamówienie, zamówić kilka tych kostek, złożyć się na kuriera. Niby to kosztuje dodatkowo, ale warto, bo kostki wtedy dochodzą i są pewniakiem i dochodzą nawet w trzy dni, więc jest to naprawdę pozytywny, dobry wynik. Trochę się rozgadałem, <laughs> jak to ja, ale ja gorąco polecam wszystkim Ghost Cube'a. Sam bardzo długo nie miałem tej modyfikacji, teraz mogę powiedzieć, że moja kolekcja takich modyfikacji trzy na trzy jest spełniona i ma tą kostkę, o którą mi chodziło. No i z Was zapraszam, żebyście sobie też znaleźli takiego Ghost Cube'a i bawili się przy nim tak dobrze jak ja. Do zobaczenia!